Dźwięk I. Powtórzcie go trzy razy. I. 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 Słowa z tym dźwiękiem. Oni. Oni. Kilka. Kilka. Inni. Inni. Ich. Ich. Zrobić. Zrobić. Jeśli. Jeśli. Wysoki. Wysoki. Piwo. Piwo. Bliski. Bliski. Linia. Linia. Pisać. Pisać. Iść. Iść. Liczba. Liczba. Lipiec. Lipiec. Wino. Wino. Ichnimi. Ichnimi. Idealistyczni. Idealistyczni. Igiełki. Igiełki. Zdania z tym dźwiękiem. W internecie mówi się o wszystkim. W internecie mówi się o wszystkim. Idą dziś do sklepu, żeby kupić coś Irinie. Idą dziś do sklepu, żeby kupić coś Irinie. Ci chłopacy są dziwni. Ci chłopacy są dziwni. Ile wypili coli? Ile wypili coli? Nikt ich nie chce widzieć. Nikt ich nie chce widzieć. Zainstalowali sobie Linuxa i są z tego teraz dumni. Zainstalowali sobie Linuxa i są z tego teraz dumni.